No i witam w następnym odcinku. Jedziemy sobie dalej. Podoba mi się to, że mogę zrobić następny odcinek e, po prostu wciśnięciem e, jednego klawisza. Tak. No i jedziemy. Teraz w górę. No, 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 no. Piki, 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 piki. Dajesz, Klement, dajesz. O nie, to znowu będzie miejsce bez sensu, już sobie przypomniałem. Tak. The Cannon Monument. This cannon was put here by Hoborg, było napisane poprzednio, a tu teraz ten Clock to musi być jednak, kurczę, kawał grzyba. Jakiś paskudny typ. Muszę powiedzieć, że dziesięć minut przy tej grze mija mi strasznie szybko. Wracamy. Naprawdę, kurczę, muszę uważać, bo to bardzo łatwo jest przeoczyć moment. Tam na górze już byliśmy, zdaje się. Tak, byliśmy. Tak, i teraz jedziemy w lewo. No i na razie jazda pojazdem bruzdowym dała nam tyle, że co? Że sobie zapisaliśmy proporcje w jakichś próbówkach. Obejrzeliśmy, zwiedziliśmy trochę świata. Posłuchaliśmy fajnej muzyki. O! Zapamiętajmy sobie tą muzyczkę, bo to jest to radio podobne do tego, które tam było w domku. A dźwięk dzwonka krowiego to ja pamiętam z naszego domu, gdzie zaczęliśmy grę. Było to jedno z kółeczek, które można było pociągnąć. Także piosenka pod tytułem Do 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 jest w radiu. Tylko trzeba najpierw to radio włączyć.
Wyłaź, Kleiman, wyłaź. Koniec tej jazdy. Hmm. Kleiman ma chyba ciekawy sposób chodzenia, zresztą już widzieliśmy jaki. Ale wyobraźcie sobie, jak trzeba chodzić, żeby wydawać takie dźwięki. Chyba musi celowo tupać. Dobra, od razu powiem, o co tu chodzi. Idziemy do domku naszego. To jest kolejny wspaniały sposób robienia prostych, codziennych czynności. To było wchodzenie po schodach. Polecam. I teraz co musimy? Musimy podnieść most z powrotem, żeby to nie były schody. Wracamy się do naszego domku i ciągniemy za krowi dzwonek. Tak. <clears throat> No. Wszystko to jest bardzo ładne, logiczne, spójne. Taki, taki plac zabaw trochę. Ciekawe, czy dałoby się zbudować coś takiego w, w rozmiarach takich normalnych. To by było całkiem ciekawe. Tylko trzeba by, kurczę, kawał budynku zbudować. Dużo terenu, dużo wszystkiego. I po prostu wpuszczać tu ludzi, żeby sobie po prostu tak pochodzili. Był chyba pierwszy, prawda? Tak, to jest ten dźwięk. No. Wracamy sobie do naszego małego domku. Do domku z anteną satelitarną.
Niestety trzeba za każdym razem otwierać. <clears throat> Prawda, wymogi bezpieczeństwa. Tu na dole widzieliśmy tą bruzdę, po której sobie jechaliśmy pod... Ojej, nie odwraca się Climate. Wcale nie o to mi chodziło. Z powrotem raz. Tak mi się klikło przez przypadek. Oczywiście, że się mówi kliknęło, powiedziałem to celowo. Z powrotem trzeba zrobić schody. Bardzo dobrze, wracamy Climate. No dajesz Climate, Climate, no, no, no. Orientuj się. A. <clears throat> Zapiszmy sobie, wejdźmy jeszcze na armatę. No, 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 Clement, Clement, Clement. Wejdźmy na armatę i wpiszemy sobie jedne, jedne współrzędne, bo to są, proszę Państwa, współrzędne te świecące znaczki, które widzieliśmy w muzeum. Hej, hej! Tak jest. I tutaj tak, to jest do, pierwszy jest dobrze. O! I pojawiło nam się. Jednak żeby wykonać prawidłowy strzał, trzeba mm, wpisać dwie współrzędne. W tej chwili widzimy nic po prostu. Kupę pikseli, prawda? Koniec świata widzimy. Nic ciekawego. Wracamy. A, i będziemy musieli poszukać, gdzieś jest umieszczona informacja, jakie to są następne współrzędne. Jeżeli ktoś chce sobie to zapisać, żeby sobie samemu przejść, to od razu mówię, że to się nie uda, bo gra za każdym razem wszystkie, wszystkie te zagadki, czy te współrzędne, czy na przykład proporcje w tych probówek, które widzieliśmy, oraz radio w domku satelitarnym ustawia randomalnie, przypadkowo. Radio już gra.
My gravy love, potato my gravy love, tomatoes and potatoes and my peas.
W radio mamy dużo ciekawych audycji. Przekręcamy.
To nie jest ta. To też nie jest ta piosenka. To też nie jest ta piosenka. O! Do, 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 do. I mamy otwarte drzwi. B, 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 B. O co tu chodzi? Wygląda jak wydrążona butelka, znaczy wydrążona, przerobiona. Nic się nie stało, to są jakieś kryształy. Zapalmy światło. Chyba że znowu nam dżownica na głowę jakaś skoczy. Nie, to jednak światło. Tu mamy napis Bobby, który ten napis jest bardzo ważną podpowiedzią. Ja, jak grałem w to pierwszy raz, nie miałem pojęcia. Męczyłem się z tym ze trzy dni. Kryształy teraz mają kolory kryształowe. A minęło już dziesięć minut, więc do zobaczenia w następnym odcinku.